Płyniemy w dal, płyniemy w dal, płyniemy w dal, płyniemy w dal.
Dzień dobry, kochani.
A, nasz kij! Nie! Nasz kij!
Wyłowię go!
Nie, ale on nie będzie mokry, ja nie chcę trzymać mokrego kija.
Ja też mam mokre.
No ale ja nie chcę go trzymać. Dalej, idź wyłów! Nasz skarb!
Proszę, trzymaj!
No nie chcę! Oto i nasz skarb! Wyłów go! Musisz włożyć ten lód do środka!
Ale potrzebuję ciebie!
Ale ja nie mam kija! Straciłam swój kij!
Utopił się? A może... Ja nie mam uchwytu.
Dasz... Nie! Tak będzie łatwiej nawet. Pomogę ci z moim ślicznym kijem.
O nie, tu jest lód!
Ale ja muszę trzymać... Dobra, może coś tu zrobimy. Może coś nam się...
Trzymam wiaderko.
No ale nie mogę tego wepchnąć, mam za chudy kij. Zamiana. Ja trzymam wiaderko, ty wpychaj. Nie mogę! No i kij jest za... Nie! Nie! Ej, właśnie, może tak to zrobimy. Trzymaj wiadro.
No.
Nie mogę. Uda mi się. Część druga.
Włożyliśmy, ale jak to teraz wyciągnąć?
Część druga. Może nam się coś uda.
No teraz trzeba to wiaderko wyciągnąć, tylko jak? Bo lód już mamy w środku, ale wiaderko nie ma uchwytu.
Wiaderko. Nie masz jakiegoś wiaderka przy sobie, ponieważ jesteśmy przecież na wodzie.
Nie, mam tylko to, co znaleźliśmy w lodzie.
Nie, nie, o nie. Nie, lód!
Próbujemy tak. Nie!
Trzymam go. Aaa, o, czekaj, o i do góry.
Do góry? A może po ściance?
Właśnie. Nie!
Nie!
A może jakbyśmy wyciągnęli sam lód?
No dobra, tylko. <laughs> Dobra, próbujemy.
Próbujemy, no ja próbuję. Niech ślizga się po moim. Lód! Idziemy może po jakiś... Idziemy poszukać innego.
No lód.
Płyniemy w... O, tu jest jakiś duży! Możemy tego wyciągnąć. Patrz! Nie klap! Tu mamy duży. Możemy tego spróbować wyciągnąć.
<laughs>
O, tego może być ten. Wyciągamy go! Wyciągamy go! Potrzebuję grubszego kija.
Nie, ja to nie poradzę z moją toną.
No to weź się zamień kijem.
Nie, chciałam go wyrzucić!
Aaaa! Aaaa!
Próbuję wyrzucić lód.
Jesteśmy w innym miejscu. Wyciągamy lód. Wielki lód.
I rozczosujemy?
Nie! Odłóż go! Nie! Oto nasza pierwsza zdobycz.
Do góry patrzcie.
Wow. Ja to potrafię zrobić. O! O, widzisz, ja to robię. Ja to poprawnie robię. Widzisz, nie chcę się robić pod girami. Ja to robię porządnie.
Dzisiaj o 17:30 na moim Instagramie milaipapugi będzie kolejny live. Piszcie w komentarzach imię dla nowego pisklaczka. Mam już pierwszą propozycję z komentarzy. Podawajcie więcej. Chcę, żeby były już wakacje, a wy? I prawdopodobnie będzie drugi pisklaczek.